Witajcie kochani. Powoli zbliżamy się do końca tego kursu i dzisiaj kompozycja Dni, których nie znamy, którą kiedyś wyśpiewywał Marek Grechuta. Muzykę napisał Pawluśkiewicz, natomiast Grechuta do tego ułożył piękny tekst ponadczasowy. Skupimy się tutaj w tym kawałku przede wszystkim na szybkości zmiany chwytów i tutaj przede wszystkim refren, ale także takie smaczki bardzo fajne, które później możecie przełożyć do y, tak naprawdę innych kawałków. W bridge'u tutaj kostkowanie, a w refrenie zwłaszcza końcówka, kiedy popracujemy trochę nad akordem G-dur i ozdobnikami. Popatrzcie, posłuchajcie, zapraszam. Zaczynam omawianie kawałka od zwrotki, ale oczywiście zabiegi, które tutaj pokażę, możemy również wykorzystać we wstępie. Mamy cztery proste chwyty: e-moll, G-dur, D-dur i E-dur. Jest to bardzo ciekawy akord, jeśli wziąć pod uwagę zestawienie tych chwytów w zwrotce, ponieważ jesteśmy w tonacji e-moll, więc dlaczego wziął się E-dur? Ale nie będziemy teraz tego omawiać. Jest to celowe zastosowanie przez kompozytora i na razie tak to zostawmy. Przyjrzyjmy się teraz biciu. Jest ono dosyć proste. Wygląda mniej więcej tak.
Jest ono grane na dwóch chwytach, czyli po kolei mamy dwa pierwsze uderzenia w struny basowe, raz i, później na dwa wszystkie struny do dołu, później na i dół góra, na trzy już wchodzimy na struny basowe, dół, góra, dół. Na i jeszcze byliśmy na uderzeniu do dołu, natomiast na cztery wszystkie struny, na cztery, na cztery i dół, góra. Tak, czyli podkładając teraz chwyty, dwa pierwsze e-moll, G-dur, będziemy, będzie bicie się rysowało następująco. Raz i dwa i trzy i cztery i. Prosta sprawa, jeszcze raz. Raz i dwa i trzy i cztery i. Tak? I teraz możemy sobie wziąć kolejną parę D-dur, G-dur, jedziemy. Raz i dwa i trzy i cztery i. Jeszcze raz. Raz i dwa i trzy i cztery i. Te cztery chwyty to jest pierwsza linijka i mamy tym razem A-moll, E-dur, G-dur oraz D-dur. No i podłóżmy sobie pod tą całą linijkę bicie. cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. No i te dwie linijki później jeszcze raz powtarzamy. Spróbujmy je zagrać z liczeniem. cztery i raz i dwa i trzy i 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 cztery i. Po chwycie D-dur przechodzimy bezpośrednio do refrenu, gdzie już mamy troszeczkę inne chwyty, czyli mamy po kolei C-dur, Dalej A-moll. Kolejny chwyt H siedem. Z tym, że tu powinniśmy jeszcze przycisnąć strunę E jeden na drugim progu palcem małym, ale nie będziemy tej struny grali, więc wystarczą nam tutaj te trzy palce. Struny E sześć oczywiście nie gramy, albo kciukiem możemy ją stłumić, albo podnosząc palca drugiego, tak jak Was wcześniej uczyłem. No i dalej E-moll. No i do końca mamy C-dur, D-dur i G-dur, które będziemy tutaj opalcowywali sobie specjalnie. Podstawa to jest drugi, trzeci palec, drugi, trzeci próg struna A pięć i E sześć. Bicie w refrenie znowu nie jest tutaj aż tak bardzo skomplikowane, ale przez to, że jak za chwilę zobaczycie, te zmiany chwytów są dosyć szybkie, no to dlatego tutaj robią nam się małe schodki. Bicie wygląda tak. Jedno uderzenie do dołu, a później sześć uderzeń na zmianę. Dół, góra, dół, góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest to grane znowu w połączeniach dwóch chwytów. Na pierwszym chwycie będziemy mieli raz i, czyli dół, później dół, góra. Na drugim chwycie natomiast cztery uderzenia, już dół, góra, dół, góra. Dwa i. Raz i dwa i. Ok? Tylko jeszcze jedna rzecz tutaj nam dojdzie. Na każde i sobie struny zaakcentujemy, zagramy troszeczkę głośniej, a więc raz i dwa i. Raz i dwa i. Uczymy się grać tego bicia najlepiej parami, a więc dwa pierwsze chwyty C-dur, A-moll. Raz i dwa i. Raz i dwa i. No i kolejna para. H siedem E-moll. Trzy i cztery i. Trzy i cztery i. Jak się nauczymy tej drugiej pary, no to teraz sobie łączymy pierwszą z drugą. Raz i dwa i trzy i cztery i.
Jak już pierwszy takt się dobrze nauczymy, to go zostawiamy, bierzemy się za drugi. Mamy tutaj najpierw zestawienie dwóch chwytów C-dur, D-dur. No i jedziemy to samo. Raz i dwa i. Próbujemy do skutku, aż będzie wychodziło. Raz i dwa i. Załóżmy, że już to nam wychodzi. Przechodzimy do ostatniej części. Łapiemy chwyt G-dur, ale drugim i trzecim palcem, czyli tak jak Wam pokazywałem na początku. Łapiemy w ten sposób, ponieważ na strunie H będziemy pierwszym i czwartym palcem wygrywać melodyjkę, którą dobrze znacie. No i małymi krokami przeanalizujmy to, co się dzieje na tym chwycie. Może najpierw przegram, jak to będzie wszystko brzmiało. Jeszcze raz. I od razu zwrócę na jedną ważną rzecz. Będziemy w tym chwycie grali maksymalnie, przynajmniej będziemy się starali grać do struny H. Dlaczego? Ponieważ na tej strunie będziemy grali główną melodię, którą Wam pokazywałem, a na gitarze czy w ogóle na każdym instrumencie jest tak, że w każdym akordzie, który byśmy grali, najbardziej jest słyszalny najwyższy dźwięk, a więc w tym momencie byśmy najbardziej słyszeli strunę E jeden, a nam zależy na tych dźwiękach, które właśnie występują na strunie H dwa. Także wchodzimy z chwytem G-dur na trzecią miarę tego taktu. Pierwsze uderzenie jest do dołu, struny basowe trzy górne. Później kolejne uderzenie też jest do dołu, ale już zaczynamy sobie budować melodię. Uderzamy w struny wiolinowe, zalicza do strun wiolinowych również strunę D, a więc D, G i struna H. Także uderzamy sobie. Ważne, żeby ta struna H była słyszalna. Później na I pierwszy palec, pierwszy próg struna H. Po I dokładamy mały palec na trzecim progu tej samej struny oczywiście i również kierowane jest uderzenie w struny wiolinowe do dołu. Na cztery nam się nic nie dzieje, natomiast po cztery już wykonujemy uderzenie do góry, z tym, że musimy oderwać palca małego.
Tak, musimy trafić w tą strunę H oczywiście, bo inaczej to nie będzie miało sensu. I ostatnie dwa uderzenia odrywamy palec pierwszy, mamy pustą strunę H i mamy dół i góra. Ostatni dźwięk H nie wchodzi w skład melodii, ale dla akompaniamentu jest to ważna część, także sobie to w ten sposób urozmaicimy. No to zagrajmy to, co się dzieje na chwycie G-dur w wolniejszym tempie. trzy i cztery i. No i przegrajmy teraz cały refren. Przypomnę kolejność chwytów. C-dur, A-moll, H siedem, E-moll i drugi takt C-dur, D-dur i G-dur. Z tymi tutaj ozdobnikami na strunie H. cztery i. Przechodzimy do bridge'a. Będą nas tutaj interesowały dwa zestawienia chwytów. Pierwsze zestawienie akordów to E-moll. Dalej uproszczony chwyt H-moll barre. Budujemy go od struny D. Mamy dodaną jeszcze kwartę na strunie E jeden. Właściwie jest to jedenastka, ponieważ znajduje się powyżej oktawy. Nie będę w tym momencie tutaj się na tym rozwlekał. Tak brzmi. Kolejny chwyt G-dur. No i D-dur. To jest jedno zestawienie, a drugie to A-moll, E-dur, C-dur i G-dur. Pierwsze zestawienie, pierwsza tablatura. Łapiemy chwyt E-moll, raz i dwa uderzenia w struny basowe. Na dwa wioliny od dołu. Na trzy wchodzimy już na kolejny akord H cztery. Wygrywamy od struny D cztery. Będziemy tu grali szesnastkami, a więc tempo nam się zwiększa i trzeba tutaj te, mm, te przeskoki między strunami sobie dobrze wyćwiczyć. Mamy strunę D, G, H, wracamy do G, a później po kolei E, H, G, D.
Tak? Czyli po złapaniu chwytu już się nie zastanawiamy, jakie tam cyferki widzimy, a tylko wystarczy zapamiętać kolejność szarpania strun. Zwróćcie oczywiście uwagę na kierunek kostkowania. No i dalej. Drugi takt, sytuacja bliźniaczo podobna do pierwszego. Dwa razy basowe i raz wiolinowe. Dalej jest tak samo, tylko że inny akord, a więc D, G, H, G, E, H, G, D. No to zagrajmy sobie z liczeniem te dwa takty na tych chwytach E-moll, H cztery. Tutaj możemy sobie odpuścić ten ostatni dźwięk, a więc czwarty próg struna D, struna pusta, później musimy zdążyć na chwyt G-dur, no i chwyt D-dur. Ostatnim dźwiękiem jest pusta struna D, a więc kolejna fraza już będzie budowana bez problemu, jeśli chodzi tutaj o tempo przejścia. Raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Przegramy sobie jeszcze raz może. Cztery i raz i dwa i trzy i cztery i raz i dwa i trzy i cztery i. Kolejne zestawienie akordów. A-moll, E-dur, C-dur i G-dur. Tamtą frazę będziemy grali dwukrotnie, natomiast te dwa takty będą grane tylko raz w tej pierwszej części bridge'a. A-moll. Dwa razy basowe, raz wiolinowe. To się nam nie zmienia, ta koncepcja tego bicia. Natomiast dalej już będziemy grali troszeczkę nieco inne struny. Mamy chwyt E-dur i teraz E sześć, A pięć, D cztery, G trzy. Wszystkie uderzenia do dołu i kolejne do góry. E jeden, H dwa, G trzy, D cztery. Prosta sprawa. Także raz i dwa i trzy i cztery i.
Tutaj znowu możemy sobie odpuścić ten chwyt E-dur na tym ostatnim dźwięku. Będziemy mieli pustą strunę D cztery i przechodzimy do kolejnego taktu, chwyt C-dur, basowe, wiolinowe i ostatni chwyt G-dur. Podobna sytuacja, identyczna wręcz do chwytu E-dur. Ok, czyli mamy te zestawienie i w pierwszej części bridge'a jeszcze mamy powrót do tego pierwszego motywu przez te dwa takty, czyli te chwyty E-moll, H cztery, G-dur i D-dur. Nie będę tego drugi raz przegrywał. Pokażę Wam jeszcze tylko bezpośrednie przejście z chwytu D-dur tej części na refren. Na końcu mamy takie palcowanie i aby wejść jeszcze na refren, wykorzystamy jeszcze to bicie, które graliśmy w refrenie, czyli dół, dół, góra i później dół, góra, dół, góra, czyli taki prosty motywik, no i wejście na refren, czyli chwyt C-dur.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak oddzielić nagle serce od rozumu? Jak usłyszeć siebie pośród śpiewu tłumu?
Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak odnaleźć nagle radość i nadzieję? Odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele. Ważne są tylko.
No i w tej lekcji to już będzie wszystko. Musicie tak naprawdę teraz ładnie sobie te wszystkie części połączyć. Przyznam się, że ze wszystkich odcinków, które do tej pory nagrałem, ten przysporzył mi jednak najwięcej trudności. Najwięcej razy powtarzałem pewne kwestie, bo oczywiście tego się nie da uniknąć. Też zdarzały mi się pomyłki i jak pewnie dobrze wiecie, nie da się czegoś nagrać za pierwszym razem. Także to było najwięcej tych replayów tak zwanych. No ale mam nadzieję, że się udało i instruktaż będzie Wam się podobał i będzie jednak więcej tych plusów niż minusów. Dzięki Wam za dzisiaj, pozdrawiam Was.